W dzisiejszym odcinku Parnas ostro o Ziółkowskim, tragedia podczas gali bokserskiej, Don Diego odpowiada Szpilce, Pawlak podsumował walkę, Różal ostro o Kaczyńskim. Były mistrz U F C w kategorii półśredniej Kamaru Usman wyraził na Instagramie chęć ponownej walki z Khamzatem Chimaevem. Ich pierwsze starcie, które odbyło się w kategorii średniej na gali U F C dwieście dziewięćdziesiąt cztery, zakończyło się zwycięstwem Chimaeva. Usman, zastępujący wówczas Paulo Costę, przegrał przez większościową decyzję sędziów. Khamzat nie chce dymać z pełnym obozem treningowym Usmana przez pięć rund w Fight Night. Możemy przeczytać w poście na portalu X. Po zwycięstwie na U F C dwieście dziewięćdziesiąt sześć Ariane Lipski, była mistrzyni K S W, debiutuje w rankingu wagi muszy U F C. Jej wygrana nad Casey O'Neill na T-Mobile Arena w Las Vegas zapewniła jej dwunaste miejsce w rankingu, podczas gdy O'Neill spadła na czternaste miejsce. Lipski, posiadająca polskie korzenie, zdobyła również pięćdziesiąt tysięcy dolarów bonusu za swój występ. Lipski podczas konferencji prasowej po U F C dwieście dziewięćdziesiąt sześć określiła dwa tysiące dwudziesty trzeci rok jako najlepszy w swojej karierze. Jestem bardzo zadowolona z mojego dzisiejszego występu. Właściwie to jestem bardzo zadowolona z występu przez cały rok. A nawet jestem pewna, że był to mój najlepszy rok w U F C. Trzy wygrane z rzędu w jeden rok. Teraz przeciw Casey O'Neill, która jest świetną fighterką i mierzyła się już z wielkimi nazwiskami w dywizji, więc byłam gotowa na wojnę. Spodziewałem się wygranej przez K O, ale wiedziałem, że jeśli będę miała okazję, to ją poddam. Trenowałam, aby ją wykończyć. Wiedziałam, że poczuje moją siłę, bo mocno bije. Wiedzą to wszystkie moje przeciwniczki, dlatego próbują mnie obalić. Poprawiłem zatem umiejętności zapaśnicze i teraz z większym komfortem walczę w stójce. Kopnięcia, kolana, wszystkie wytrenowane techniki. Pracowałem też ciężko nad jiu-jitsu. Wiedziałem, że mogę ją poddać. Ariane Lipski, kończąc dwa tysiące dwudziesty trzeci rok z sukcesami, zamierza kontynuować swoje wysiłki w przyszłym roku. Znana jako królowa przemocy, dąży do zdobycia tytułu mistrzowskiego. Cieszę się, że U F C dało mi tę okazję do walki. Nie chodzi tylko o rankingi. Chodzi o zmierzenie się z przeciwniczkami, które wyrobiły już swoją markę w U F C, a których pokonanie zbliża mnie do mojego celu, zostania mistrzynią. Tego właśnie oczekuję po przyszłym roku. Dobrych walk ze znanymi w U F C nazwiskami, dzięki czemu wyląduję na szczycie. Czekam na kolejne oponentki. Zawsze tylko mówię, jestem gotowa. Jeśli podoba Ci się nasz content, będziemy bardzo wdzięczni za każde polubienie filmu oraz zapraszamy do subskrypcji kanału M M A Info. Geoff Neal, zawodnik U F C w kategorii półśredniej, jest zdecydowanie nastawiony przeciwko Ianowi Garry'emu. W wywiadzie z Arielem Helwanim w programie The M M A Hour, trzydziestotrzyletni Neal wyraził swoje niezadowolenie z zachowania Garry'ego, który często wdaje się w słowne potyczki z rywalami. Neal, zirytowany sprzedażą przez Garry'ego koszulki z jego zdjęciem z aresztu, planuje brutalną zemstę na dwudziestosześcioletnim Irlandczyku. To swojego rodzaju czysta sprawiedliwość, ponieważ on lubi przyczepić się do innych zawodników. To było słabej klasy zachowanie. Zamierzam go uderzyć, jak tylko się z nim spotkam. Nie lubię tego typu rzeczy. Chcę po prostu zawalczyć. Uwielbiam przemoc. Taką osobą jestem i w tym się specjalizuję. To wszystko, co robię.
Paddy Pimblett, zawodnik U F C, nie przewiduje szybkiego powrotu do walk. Anglik planuje skoncentrować się na życiu prywatnym, rozważając powrót do klatki może dopiero w lipcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W rozmowie dla E S P N po walce wspomniał, że oczekuje narodzin bliźniąt i chce teraz poświęcić się rodzinie. Chciałem walczyć na U F C trzysta, ale Dana ogłosił, że to będzie trzynastego kwietnia, a bliźniacy urodzą się pewnie między dwunastego a siedemnastego kwietnia. Gdybym wiedział o terminie gali nieco wcześniej, być może mógłbym to zrobić. Chcę walczyć z kimś nad sobą w rankingu. Wraz z narodzinami bliźniaków spędzę nieco czasu z moją żoną i dziećmi. Słyszałem pogłoski na temat lipcowej gali w Manchesterze, który jest trzydzieści minut od mojego domu. Może więc tam mnie zobaczycie. Michael Page podpisał kontrakt z U F C. Ten brytyjski zawodnik ma ambitne plany, chcąc efektownie wkroczyć do oktagonu i szybko dążyć do walki o mistrzostwo. W programie The M M A Hour wyraził chęć zmierzenia się z Leonem Edwardsem, aktualnym mistrzem U F C w kategorii półśredniej. Prawda jest taka, że walczymy dla pieniędzy. Kiedy nadchodzi odpowiedni moment, ruszamy do działania. Potrafię wyobrazić sobie starcie M V P z Leonem Edwardsem w Anglii. Dwóch brytyjskich fighterów. To byłoby niesamowite. Jeśli spojrzeć na drogę, którą przeszedł Chandler, to ja zdecydowanie też chcę ją podążać. Chcę wejść do organizacji z przytupem i narobić tyle szumu, ile tylko możliwe. Robert Bryczek zadebiutuje w U F C dziesiątego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, zmierząc się z Albertem Durawem. Informację tę potwierdził Marcel Dorff z Eurosportu. Bryczek z rekordem siedemnaście pięć w M M A wygrał ostatnio na Oktagon czterdzieści pięć, notując piątą kolejną wygraną, w tym jedenaste zwycięstwo przez K O lub T K O. W przeszłości pokonał między innymi Jacka Jędraszczaka. Jego rywal Durajew ma solidne umiejętności grapplingu i dwanaście zwycięstw przez skończenie przed czasem. Do U F C dołączył po zwycięstwie na gali Dana White Contender Series w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, pokonując między innymi Romana Kopylowa. Chael Sonnen, blisko związany z Colbym Covingtonem, wyraził niepewność co do jego powrotu do U F C po przegranej z Leonem Edwardsem na U F C dwieście dziewięćdziesiąt sześć. Colby przegrał przez decyzję sędziowską w Las Vegas. Na swoim kanale YouTube Sonnen omówił postawy Covingtona i przyznał, że nie jest pewien, czy Covington ponownie zawalczy w oktagonie U F C. Podoba mi się wasza sugestia walki Colby'ego z Rachmonowem. Nie jestem jednak pewny, czy Dana zrobi taką walkę. Martwię się tym, czy Colby by ją przyjął. Nie wiem, gdzie jest teraz jego serce. Tyle razy wspinał się na tę górę. Jego kariera jest teraz zagadką. Miał trzy walki o pas mistrzowski. Był tymczasowym mistrzem. Nigdy go nie stracił i obudził się pewnego dnia bez tego tytułu. Walczył z posiadaczem tytułu B M F, zdominował go i nie został B M F. Myślę, że ma wiele prawdziwych frustracji. Nie wiem, czy chce od nowa zaczynać. Taka jest prawda. Nie wiem, czy zobaczymy jeszcze Colby'ego Covingtona. Cody Garbrandt pokazał znakomitą formę, przypominającą swoje najlepsze lata, nokautując Briana Kellehera podczas U F C dwieście dziewięćdziesiąt sześć. Po tym zwycięstwie No Love wyraził chęć stoczenia walki z Deivesonem Figueiredo, byłym mistrzem wagi muszej, który ostatnio zadebiutował w dywizji koguciej. Cody chce zmierzyć się z Figueiredo na nadchodzącej gali U F C trzysta. Chce być aktywny w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i wywołuje do walki Deivesona Figueiredo. Ta walka miała się odbyć dawno temu. Pozbawił nas jej COVID, pozbawił mnie szansy na tytuł. Jesteś teraz w mojej dywizji, Deivesonie Figueiredo.
więc przygotujmy się na kwiecień lub maj. Garbrandt wyjaśnił, że chce zmierzyć się z Figueiredo, ponieważ uważa, że będzie to świetna walka między dwoma byłymi mistrzami. Garbrandt początkowo miał walczyć z Figueiredo w dwa tysiące dwudziestym roku na U F C dwieście pięćdziesiąt pięć, ale musiał wycofać się z powodu COVID dziewiętnaście. Teraz, czując się dobrze w dywizji koguciej, jest podekscytowany możliwością tej walki. Garbrandt uważa, że U F C trzysta to idealna gala na ich starcie i jest zmotywowany do walki z jednym z najlepszych zawodników w historii wagi muszej, co pozwoli mu ponownie stanąć na szczycie dywizji. Joe Rogan skrytykował występ Edwardsa przeciwko Covingtonowi na U F C dwieście dziewięćdziesiąt sześć, twierdząc, że Anglik podejmował złe decyzje taktyczne, skupiając się bardziej na udowodnianiu czegoś niż na wygraniu pojedynku. Interesujące było to, że on nie podejmował najlepszych decyzji w walce, nie były podyktowane tym, żeby wygrał pojedynek. Chciał coś udowodnić, wchodził w wymiany zapaśnicze z Colbym, kiedy tak naprawdę nie musiał tego robić. Myślę, że lepszą drogą do wygranej byłoby wychodzenie z parteru. Mógłby wtedy zdominować pojedynek. Wreszcie skończyło się to tak, że był na dole i pod koniec walki Colby go obijał, do czego wcale nie musiało dojść. To nie jest występ, który chciałbym zobaczyć u kogoś takiego jak Leon Edwards. Nie chciałbym, żeby podejmował decyzję na podstawie swojego ego, kiedy nie musiał tego robić, szczególnie że miał sporą przewagę w stójce. Leon Edwards po decyzyjnej wygranej nad Colbym Covingtonem na U F C dwieście dziewięćdziesiąt sześć wyjaśniał, że mimo silnych emocji udało mu się utrzymać skupienie przez całe dwadzieścia pięć minut walki. W wywiadzie po walce i na konferencji prasowej, choć wydawał się zrelaksowany i uśmiechnięty, przyznał, że było to dla niego jedno z najtrudniejszych psychicznie starć w karierze. Była to zdecydowanie jedna z najbardziej emocjonalnych walk, z jakimi musiałem się mierzyć, przez jego komentarze. Mam jednak świetne wsparcie ze strony bliskich i oni pomogli mi odpowiednio się nastawić przed wyjściem do oktagonu, aby pokazać profesjonalizm. Mój umysł i ciało chciały pójść z nim na wojnę, ale spojrzałem w stronę trenerów, mamy i innych, a oni powiedzieli: okej, wyłącz to wszystko na dwadzieścia pięć minut, a potem możesz wypuścić z siebie emocje. Udało mi się to uczynić. Edwards po komentarzach Covingtona opowiada się za ustanowieniem nieformalnej zasady między zawodnikami, aby unikać pewnych tematów przy promowaniu walk. Podkreśla, że nie powinno się atakować dzieci ani zmarłych rodziców w celach promocyjnych. W jego opinii negatywna reakcja na komentarze Covingtona ze strony fanów i mediów pokazała, że takie zachowania są nieakceptowalne. Edwards nazywa Covingtona tchórzem, który zawsze szuka wymówek ze swojej porażki, wskazując na jego reakcję po przegranych walkach, w tym z Kamaru Usmanem, kiedy to Covington obwiniał arbitra za swoją porażkę. Alex Pereira nie koncentruje się obecnie na potencjalnej trzeciej walce z Israelem Adesanią w U F C. Pereira był niezadowolony z reakcji Adesanyi na jego wyzwanie po przegranej nad Jiřím Procházką na U F C dwieście dziewięćdziesiąt pięć, gdyż Adesanya wyśmiał jego propozycję. Brazylijczyk wypowiedział się na ten temat podczas sesji Q and A przed galą R S F C, omawiając ich rywalizację. Nie ma to dla mnie teraz znaczenia. Wyzwałem go na walkę po zdobyciu pasa mistrzowskiego. Chciałem dać mu szansę, ale widzę, że nie dał mi żadnego szacunku za ten ruch. Śmiał się, żartował sobie z moich słów. Dlatego teraz nie ma to dla mnie znaczenia. Dałem mu szansę. Jeśli wróci, dobrze, jeśli nie, nie obchodzi mnie to. Wątpię, że chce ze mną walczyć, bo mówiąc poważnie, wygrał ze mną tylko raz. To było jego marzenie i je spełnił. Wie, że wszystko może się wydarzyć w ponownej rywalizacji i może znowu przegrać, więc wątpię, że ma motywację na kolejną naszą walkę.
Sebastian Przybysz, były mistrz K S W, wrócił do treningów i zapowiada budowanie formy startowej. Podczas gali K S W osiemdziesiąt sześć we Wrocławiu zmierzył się z Jakubem Wikłaczem, ale pojedynek zakończył się remisem po technicznej decyzji sędziowskiej w czwartej rundzie, kiedy Wikłacz wykonał nielegalne kopnięcie na głowę Przybysza. Po walce zdiagnozowano u Przybysza złamaną rękę. Po dłuższej przerwie Przybysz ogłosił, że wznowił treningi na macie, tym razem w Tajlandii. W końcu wróciłem na matę, czas się powoli wkręcać w treningi, budowanie formy rozpoczęte. Salahdine Parnasse, podwójny mistrz K S W, ponownie skrytykował Mariana Ziółkowskiego, zarzucając mu, że zamiast toczyć z nim walkę, woli jedynie o nim mówić. Po gali X T B K S W osiemdziesiąt dziewięć, gdzie Parnasse przegrał z Adrianem Bartosińskim, szef K S W Martin Lewandowski zaproponował rewanż w Paryżu. Jednak Ziółkowski, były mistrz wagi lekkiej K S W, sprzeciwił się tej opcji, sugerując, że to on powinien być następnym rywalem. Parnasse wyraził swoje niezadowolenie na platformie X, krytykując Ziółkowskiego za unikanie bezpośredniej konfrontacji w klatce. To nie pierwsza taka krytyka Parnasse'a wobec Ziółkowskiego, który w czerwcu ponownie wycofał się z walki z nim. Od półtora roku nic nie robisz w życiu, tylko o mnie mówisz. Jestem poważnym zawodnikiem i chcę się rozwijać. Miałeś trzy szanse, żeby się ze mną zmierzyć. Nie skorzystałeś. Przestań mówić na mój temat. Marian Ziółkowski dodał na swoje social media relację, w której informuje, że zakończył okres rehabilitacji. Jak myślicie, kiedy Ziółkowski wróci do oktagonu K S W? Dajcie znać w komentarzach. Wstrząsająca tragedia rozegrała się podczas lokalnych mistrzostw boksu w Rosji. W finałowej walce czternastoletni bokser otrzymał serię ciosów, po czym nagle się cofnął i stracił przytomność. To wydarzenie, które zaskoczyło i zszokowało zgromadzonych widzów, zostało nagrane i opublikowane w mediach społecznościowych. Według tamtejszego Sport Expressu władze rozpoczęły dochodzenie w celu ustalenia przyczyn tego tragicznego zdarzenia. Niektórzy dziennikarze donoszą o serii zaniedbań podczas zawodów, co doprowadziło do wszczęcia postępowania karnego. Osoby odpowiedzialne mogą nawet trafić do więzienia. Umar Kremlew, prezes Międzynarodowego Stowarzyszenia Boksu, stwierdził, że turniej nie był uzgodniony z Regionalną Federacją Bokserską, chociaż organizatorzy zapewnili, że spełnione zostały wszystkie warunki do przeprowadzenia zawodów. Tragedia miała miejsce w niedzielę w Pierworalsku w Rosji. czternastoletni pięściarz po serii ciosów stracił przytomność i został natychmiast przewieziony do szpitala. Rosyjska Federacja Boksu przekazała smutne wieści. Chłopiec zmarł w drodze do szpitala. Przyczyną śmierci miał być zamknięty uraz czaszkowo-mózgowy. Pojawiają się także informacje, że na zawodach nie było karetki pogotowia, a na miejscu był jedynie jeden lekarz. Mateusz Kubiszyn odpowiedział na słowa Artura Szpilki dotyczące potencjalnej walce z Denisem Załęckim. Szpilka, komentując możliwość starcia Kubiszyna z Załęckim, stwierdził, że Załęcki nie ma szans z Don Diego. Chyba że Kubiszyn nie będzie mógł się ruszać ani zadawać ciosów. Kubiszyn z przymrużeniem oka zareagował na te słowa, sugerując, że taka walka na nietypowych zasadach, gdzie on miałby związane ręce, a Denis mógłby robić wszystko, mogłaby być ciekawa. Dodał, że chciałby mieć chociaż jedną rękę lub nogę do obrony, ponieważ inaczej Denis mógłby narzekać, że Kubiszyn tylko ucieka i nie ma kondycji do walki.
Nie no, w sumie tak pod freakowym punktem widzenia te zasady brzmią interesująco. Że ja mam zawiązane ręce z tyłu, A Denis może wszystko. Tylko dajcie mi coś na swoją obronę. Nie wiem. Cokolwiek. Lewą rękę. Lewą nogę. Nie wiem. Żeby mógł gryźć przynajmniej. Bo Denis by mówił, że uciekam. Że ja nic, tylko uciekam. I on się zmęczył. No nie ma tyle kondycji, żeby biegać. No więc no. <laughs> Nie do wiary. <laughs> A i oczywiście smacznej kawusi. Niech Denis się swoimi zasadami zadusi. O! <laughs>
Paweł Pawlak, mistrz kategorii średniej w organizacji K S W, udzielił wywiadu na kanale my M M A kropka P L, odnosząc się do sobotniej gali K S W osiemdziesiąt dziewięć w Gliwicach. Paweł podzielił się swoimi spostrzeżeniami co do walki i jego zdrowia w dniu gali.
Szczerze mówiąc, od razu po walce myślałem, że ta walka była bardzo kiepska. Byłem tak, no słabo podchodziłem do tego i, i ale no też wiem, czemu tak się czułem, bo generalnie czułem, że to nie jest mój, mój dzień ogólnie, bo ten tydzień przed walką był bardzo ciężki i tam rozwaliłem lędźwiowy kręgosłup we wtorek, czy w sumie w poniedziałek się to rozpoczęło i we wtorek bardziej i z godziny na godzinę we wtorek coraz słabiej się czułem, już nie mogłem stać nawet na nogach i ciągle nie, nie, nie mogłem się schylić i myślę, że dlatego też tak czułem, że to nie jest ten dzień, bo jeszcze tam waga mi właśnie się zatrzymała, bo robiłem, brałem bardzo mocne leki przeciwzapalne, żeby to puściło i miałem prawie taką samą wagę jak w niedzielę, jak zaczynałem hydrolizę, więc wszystko jakby trochę dostałem po głowie mocno, w sensie mentalnie, że wszystko idzie w złą stronę. Ogólnie
W kontynuacji rozmowy Jarosław Świątek zadał pytanie Pawlakowi, czy Michał Materla zaskoczył go czymś.
No, ogólnie był dobrze przygotowany, bo byłem pewny, że tak od trzeciej rundy to już będzie, że tak powiem, łatwiej generalnie. Choć ogólnie i jakiś taki był twardy moim zdaniem, choć ja też nie mam jakiegoś takiego mocnego ciosu, szczerze mówiąc, e, bo ogólnie tak naprawdę najgorsza runda to była trzecia moim zdaniem. Może dlatego, że się zdziwiłem trochę, że on cały czas idzie, idzie do przodu i jakby cały czas kondycyjnie dobrze stał, ale no już trochę się na to wkurzyłem i dostałem ochrzan też w trzeciej rundzie i czwartą, piątą rundę zrobiłem dobrą, bo wydaje mi się, że to były fajne rundy, ogólnie dynamiczne, myślące i ogólnie byłem w nich szybkich i byłem prze-, przewidywałem praktycznie większość ruchu Michała, więc to było bardzo dla mnie znaczące i ważne. No i no widać było, że w walce raczej dominowałem w tej walce, tak, więc to jest ważne. No, Michał trochę mniejszą ma eksplozyc-, eks-, eksplozycję, tak, czyli jakby taki dynamit,
Eksplo, eksplozywność? Eksplo...
eksplozywność właśnie, no ten dynamit jest trochę mniejszy, myślę, niż kiedyś i dlatego łatwo było mi go wyprzedzić.
Do całego wywiadu zapraszamy na kanał Jarosława Świątka my M M A kropka P L, link w opisie do tego filmu. Marcin Różalski często porusza tematy polityczne na swoich mediach społecznościowych. W najnowszym wideo popularny Różal wypowiedział się na temat ochrony Jarosława Kaczyńskiego. Marcin zadał pytanie swoim obserwatorom na Instagramie, czy nowy rząd nadal będzie ochraniał Kaczyńskiego. Oto fragment wypowiedzi Marcina Różalskiego.
Dorosłym.
przedstawicielu partyjnym opcji, która skończyła swoje rządy. <laughs> Chyba nie ma wielkiego, wielkiej empatii w tym kraju, a biorąc pod uwagę, jak był chroniony jako zwykły szeregowy polityk, bo nie był ani prezydentem, ani wiceprezydentem, ani premierem, ani wicepremierem, gdzie dostać się przez ulicę, na której mieszkał, czasami graniczyło z cudem. Teraz się pytam, czy nowy rząd zdejmie mu ochronę? Czy nowy rząd wycofa te wszystkie służby, które go chroniły? Bo w końcu zarządza nimi nowy rząd. Niby pyta, pyta, pytanie banalne, no a jednak nie. I tak to z nami jest. Jak jest ktoś przy korycie, to ciśniemy z nim. W tych internetach sami rycerze i rycerki, co by to po nie robili, gdyby się dostali do nich. Później mijają
Jakub Wikłacz zamieścił na swoim Instagramie interesujący story, w którym zwrócił się z propozycją do swoich fanów. Zapytał ich, z kim chcieliby go zobaczyć w pojedynku grapplingowym na gali K S W Epic. Posłuchajcie dokładnej wypowiedzi Wikłacza.
Słuchajcie, słyszałem, że na gali X T B K S W Epic mają się odbywać walki w różnych formułach i mam do was pytanie. Z kim najchętniej zobaczylibyście mnie w walce w formule grapplingowej? Może z kimś z wyższych kategorii? Dawajcie znać, a ja na relacji po prostu udostępnię najlepsze odpowiedzi.
Jeżeli podobał Ci się odcinek, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał.